Cześć.
Zastanawiałem się, co zrobić z tym zakorzenieniem, te słowo, jakie rozwinąć formę przestrzenną. Sobie wymyśliłem to, że dłonie są symbolem opieki. Kobieta z kolei jest tym symbolem jeszcze prastarym, Gaja, matka rodzicielka, matka ziemi.
Matka Ziemia.
I że wszystko to wywodzi się z ziemi. To, co żyjemy, ziemia nas żywi, ziemia nas utrzymuje i ziemia nas grzebie.
I dokładnie o to nam chyba chodziło blisko.
I ten związek z ziemią, żeby był zachowany, to wymyśliłem sobie, że z tej ziemi wyrastają ręce. I trochę nie miałem z czego tego zrobić, bo za mało materiału miałem, tak, za mało tego kawałka było. I za krótki, i za cienki, nie mogłem tutaj korzeni zrobić, a nie chciałem wydłużać tej formy niepotrzebnie, bo wtedy by taka gotycka wyszła, nie? I wymyśliłem sobie, że właśnie w tych dłoniach będzie twarz kobiety, głowa kobiety, to ten symbol, że z niej wszystko się bierze, prawda?
No bardzo miło, bardzo piękne.
Ale to nie ze względu na kobiety. <laughs>
Tak, ale to jest też taka, można powiedzieć, mitologiczna i religijna trochę konotacja. Taka pra, pra słowiańska trochę.
No tak to właśnie sobie wymyśliłem. A te tutaj jakieś liście, gałązki, które się wiją, po tym to że oplatają, że współżyjemy z przyrodą, my nie możemy być bez tego, co żywe.
Jesteśmy elementem natury, jednym z elementów.
Jesteśmy elementem świata.
No i tak to sobie wymyśliłem i dlatego taką formę przybrałem.
Bardzo serdecznie dziękuję. Bardzo dziękuję panu za udział w naszym plenerze.
Proszę, proszę.